Tak trudno przychodzi do głowy myśl, że to są wspomnienia, że tych osób, najważniejszej osoby w państwie, tych innych znakomitych postaci już z nami nie ma. Pani Elżbieta Jakubiak jest w studiu. Witam, Pani Elżbieto.
Dzień dobry.
Czy można sobie wyobrazić Polskę, życie społeczne, polityczne po takiej stracie?
Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Na razie jakby myślę o tych, którzy byli tam na pokładzie. I od pierwszego nazwiska na tej liście zaczyna tę listę nazwisko Lecha Kaczyńskiego, a za nim jest pani Maria, a potem tylko nasi przyjaciele już chyba, można powiedzieć o nich, wspaniali. Pracowali dla państwa, nie licząc na jakiś ogromny splendor, ale chyba też nie liczyli na to, że zginą gdzieś w lesie katyńskim czy pod Katyniem. Myśmy nie tak dawno wszyscy dzwonili do siebie, mówiąc o tym, jak to będzie wyglądało. Naradzaliśmy się. Mimo, że ja od kilku lat już nie pracuję w kancelarii, to jednak i Paweł Wypych, i Władek Stasiak. Można powiedzieć, to dwóch takich najbliższych naszych przyjaciół.
Wspólnie pracowaliście także nad organizacją tych uroczystości, które dzisiaj miały się odbyć.
Tak, tak. Wcześniej przeżywaliśmy razem wielkie uroczystości różne, od śmierci papieża, kiedy trzeba się było też z dnia na dzień umieć zachować, znaleźć, zorganizować to wszystko dla Polaków. I myślę, że po prostu ja dzisiaj o nich myślę jako o tych, których jakby już ani dotyku, ani słowa się nie usłyszy. Nie wiem, jak mówić o tym. Nie wiem też, wie pani, czy potrafimy jeszcze przez długi czas znaleźć takie słowa, dlatego że gdzieś z tyłu za nami są ich rodziny, które my wszyscy znamy. Gdzieś są te żony, ich dzieci. Gdzieś jest mama pana prezydenta, jego brat, córka, wnuczki.
Już trudno wyobrazić sobie ból, jaki przeżywają. Nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić.
Tak, to jest, wie pani, to jest tak, jakby ktoś odszedł najbliższy. My w swoim życiu spędzaliśmy tyle czasu razem. Mówię o większości tych ludzi, którzy są na liście pasażerów tego samolotu, bo można powiedzieć, że my spędzaliśmy bardzo często więcej czasu razem niż ze swoimi rodzinami.
Ze swoimi rodzinami.
Pracowaliśmy od 2002 roku właściwie w takim zespole. Można powiedzieć, że część tego zespołu dzisiaj była w tym samolocie. Jest tam nazwisko Tomka Merty, dzisiejszego wiceministra kultury, ale też naszego przyjaciela. Jest nazwisko Andrzeja Przewoźnika.
Z którym się niedawno spotkałam w kościele wizytek. Mówiliśmy, co może być w czasie uroczystości katyńskich. On pisał książkę. Mówiliśmy o tym, że to będzie ważna książka, bo taka druga po tych, które się już ukazały, wielka, no, z nowymi dokumentami.
Trudno znaleźć słowa ukojenia, ale to, co Pani powiedziała, kiedy i przywołała Pani wydarzenia sprzed 5 lat, które też przecież tak niedawno wspominaliśmy, obchodząc piątą rocznicę śmierci papieża Jana Pawła II i wtedy wspominaliśmy sobie patrzyliśmy na te ulice, na to, jak ludzie potrafili być razem, jak się modlili, jak reagowali.
No to prawie rocznica. I tak
Teraz widzimy też, że przed Pałacem Prezydenckim na krakowskim Przedmieściu są tłumy Polaków, że wszędzie w kościołach gromadzą się Polacy, że są na ulicach, że no jest to takie wydarzenie, które powoduje, że nie potrafimy, nie odczuwając siebie jako wspólnoty, poradzić sobie z tym.
myślę, że to jest piękne, co Polacy robią. Dzisiaj szczęśliwy. Szkoda, że to jego dotyczy. Natomiast on nigdy nie wątpił, że żyje wśród Polaków, którzy potrafią być wielcy, którzy potrafią być dumni ze swojej historii. On chciał być prezydentem takich właśnie, takiej Polski, takich Polaków. Kochał to wszystko. Kochał krakowskie Przedmieście. Największą, najwspanialszą chwilą to był ten moment, kiedy mogliśmy wsiąść do samochodu i przejechać się po Warszawie. To była taka ulubiona wycieczka. Zawsze mi mówił, że pojedźmy jeszcze na Żoliborz, a pojedźmy tam na dół, a nie byłem dawno na Mokotowie. Stale musieliśmy mu opowiadać, jak to jest, co się buduje, co się nie buduje. Kochał swój Żoliborz, wszystkich tam znał i właściwie denerwował się zawsze, że kładka nie działa albo że jest dużo śmieci na Nowym Świecie. Nawet jak już nie był prezydentem Warszawy, to strasznie się tym wszystkim przejmował, ale równie bardzo kochał Polskę. Obaj, i Lech, i Jarosław Kaczyński, to ludzie, którzy uwielbiają Polskę. Jarosław ma taką ulubiony sposób wypoczynku, to znaczy wsiada do samochodu i jeździ po Polsce. Wie, ile jest między Czerwińskiem a jakimś Strzałkowem, między Nakłem a jakąś inną miejscowością i zawsze to są ludzie, którzy kochali Polskę.
Są wspomnienia, obrazy, przeżycia przecież wspólne, które nasuwają się w tak dramatycznej chwili.
<clears throat> Tak.
Łzy, rozpacz, to są emocje, które są w każdym z nas. Pani Elżbieta Jakubiak była dzisiaj z nami, wspominała ten wymiar osobisty tej tragedii. Chyba dominuje, ale ta tragedia ma także wymiar państwowy. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.